Yo, siemanko, witam was w dzisiejszym odcineczku na moim kanale. Przed obejrzeniem tego odcineczka prosiłbym was o zostawienie łapki, subskrypcji i chciałbym wam podziękować za 26 łapek w górę, znaczy 25, bo ja teraz postawiłem, 52 subskrypcje oraz 149 wyświetleń. Bardzo wam dziękuję. Jeśli ten odcineczek wam się spodoba, zróbcie pod tym odcinkiem to samo. To jest nowa seria na moim kanale, czyli Podróż do Smoka. Pod tym odcinkiem tyle, ile będzie łapek, tyle będzie odcinków właśnie z tej serii. I co? Jak na luźny początek, wziąłem sobie bonusową skrzynkę, w której znaleźliśmy bardzo ciekawe rzeczy. Bardzo ciekawe rzeczy. I już trochę tutaj zauważyłem i tam jest wioska, tylko że coś mi się wydaje, że to jest opuszczona wioska, wiecie? Coś mi się tak wydaje, że to jest opuszczona wioska, ponieważ widzę tam pajęczyny i no tak słabiutko, słabiutko. Chociaż no możliwe, że coś się znajdzie. Trochę no nie wiem, czy jest sens. Może łóżko się znajdzie, nie będzie trzeba owiec zabijać. Mieczyka nie mam. No tak, to jest opuszczona wioska, opuszczona. A może łóżka będą? Są łóżka, są łóżka, więc chociaż tyle dobrego. Wow. Ale to niedobrze, że opuszczone, byśmy chociaż wieśniaków mieli. O, a to? Co to za dom? O kurde. Nie byłem jeszcze w takim, albo na tym biomie po prostu nie byłem. Nie, na tym biomie chyba nie byłem. O nie. O nie. O nie. O, ja jeszcze miecza nie mam. To już w ogóle słabiutko, słabiutko, słabiutko. No nie. Spadamy teraz. Ogólnie tutaj. A może siekierą może? Nie, no mieczem trzeba. <clears throat> Ja miecza niestety nie mam. O, no, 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 dziękuję. Dobra, więc ta wioska, no wezmę chyba sobie tylko łóżka i tyle, bo nie opłaca się już nic więcej. Bo jest opuszczona wioska tutaj. Drewno sobie wezmę w sumie. Wejdę sobie, nie wiem, jakimś sposobem, chociaż nie. Ajajaj. Dobra, trudno. Biorę sobie łóżko z jakiegoś domku, byle jakiego, ale... O, skrzynka! Mam już hełmik. Nie, to nie jest jakieś wow, no ale skórzany hełm. Nienawidzę tych pajęczyn. Ale skórzany zawsze coś. Nie najgorzej, jest dobrze. Tutaj mamy kompostownik, widzę, ale i nie tylko. Mam tutaj jakieś zwierzęta? Nie ma.
No co, bierzemy jedno łóżko i idziemy. Idziemy szukać dalej. Myślę, że chyba zrobimy sobie domek z brzozowego drewna, bo tutaj jest biom brzozowy właśnie, widzę tutaj taki. Bo innego biomu tutaj nie widzę, więc słabo. Chociaż no jest tutaj. Jest tutaj. To możemy zrobić tutaj, bo w sumie tu jest dużo zwierząt. Ej, możemy tutaj zrobić fajnie. Możemy tutaj zrobić, tylko ciężko będzie się... Może co ja zrobiłem? Ciężko będzie się po drewno dostać, chociaż mamy tą kamienną siekierkę, którą bardzo fajnie, że zdobyliśmy na sam start, na tą bonusową skrzyneczkę. Dobra. Trzeba już sobie zrobić mieczyk, żeby troszkę tego mięsa sobie wziąć i w ogóle. Bo no potrzebne. O, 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 dobra. Chociaż mogłem zrobić hodowlę. No ale dobra, poszuka się najwyżej jeszcze innych. Trudno. No, chodź tutaj. Dobra, nice. Tutaj jeszcze ta krowa. Świnka jeszcze jest. I owce. O, lawę mamy. <gasps> Ale fajnie. Dobra, tutaj robię domek. Tutaj robię domek. Znaczy, koło tej opuszczonej. No tak nie wiem. No ale zabiję sobie chociaż te zwierzątka, żeby mieć już jedzenie. O, i napiszcie komentarz, na przykład, nie wiem, hashtag lawa, a przypnę wam serduszko. O, tak może być. Dobra. Więc wiecie, ja chyba pozbieram trochę tego drewna. Będziemy się widzieć za chwilę, bo długo się to będzie ścinać, więc widzimy się już za momencik. Dobrze, więc moi drodzy, mam już 52 dębowego pnia, więc myślę, że wystarczy na budowę domku, ale nie wiem, gdzie go zbudować. Tam była właśnie ta lawa, no ale nie wiem, czy się opłaca. Nie, na razie będę sobie tak szedł. Mam łóżko, jedzenie, no powiedzmy, że też mam. Nie jakoś dużo, ale mam, już jestem głodny. Przydałby się piecyk, a może zrobić taki domek podziemny? Może tak zrobić w sumie. Możemy tak zrobić, wiecie? O, ul mamy! Pszczoły! Dobra, to chyba robimy to tutaj. Bo ul i pszczoły to najsik. Bo jak będziemy mieli Silk Toucha, Co będziemy mogli wziąć ten ul. Z pszczołami, jeśli w nim będą. Więc myślę, że... O, tak, zróbmy tutaj taką tajną bazę. Tak, zróbmy. To będzie wspaniały pomysł według mnie. Tutaj. O, tak na kilka kratek. O nie. Właśnie tego się obawiałem. Będziemy mieli jak wyjść, ale przecież mamy czym się podbudować. Dobra. Więc trzeba kilof no, od razu. I lecimy znowu. A, mieliśmy kilof. Ja, haha. Dobra, dwa będą. W sumie drewniany się szybko kończy, więc mogą być dwa. O, na tyle może być, mi się wydaje. Dobra. Tutaj będziemy mieli wejście od razu, więc myślę, że żelazo na samym wstępie. Wiem, że wy nic nie widzicie, znaczy chyba nie widzicie. Mi się wydaje, że wy będziecie słabo to widzieć, ale już zaraz poprawiam. Proszę, o, pochodnia. W sumie mogłem, wiecie co, mogłem na Optifine, żebyśmy mogli sobie trzymać w ręku pochodnie. No ale dobra. Trzeba teraz tutaj... Co się dzieje? Aha. Aha, okej. Trzeba teraz zrobić crafting, chociaż tamten jest na górze. No ale no trudno, nic się nie poradzi. Myślę, że crafting sobie postawimy może i tutaj. Mi się wydaje, że tutaj będzie nice. Chociaż nie, tutaj będzie drabinka. Dobra, trudno. Tutaj będzie drabinka i się będzie wchodzić. Dobra, jednak nie tutaj. Bo tutaj no, będzie drabinka. To może gdzieś tutaj może. Tak na samym wstępie, no to tutaj raczej można. Tutaj, o. O, tutaj sobie postawimy crafting. No, najsik. I teraz myślę, że z tych patyków zrobimy kilka. Do 10 tak polecimy sobie. 8, 9, 10. Najsik. Mamy. I teraz tylko, jak się robi drabinkę? Ok, zrobimy sobie tych drabinek trochę. I co? I będziemy już tutaj na górę szli. Weźmiemy ten crafting dla pamięci i wchodzimy na dół. Dobra, i crafting ten postawimy tak samo jak ten tutaj. Też tak, o tutaj.
Dobra, więc myślę, że będziemy się widzieć za chwilkę, jak ja już tutaj to rozbuduję, bo mało miejsca i tak ciasno, więc widzimy się za chwilkę. Dobrze, więc jak widzicie, już tutaj ostro poszerzyłem jakby, więc no, piecyk zrobiłem, skrzynkę postawiłem, no dużo już rzeczy, mięsko już się tutaj przepala. Robię właśnie teraz ten kamienny kilof, żeby wykopać tą rudę żelaza. I uwaga, ile będzie? Na pewno będzie 4, a czy będzie 8? 8 rud żelaza. Może być więcej? Będzie chyba więcej niż 8. Raczej będzie. Dobra, mamy 8. 9 i chyba 10. Tak, 10 rud żelaza to i tak całkiem dużo. To nie jest mało. Więc całkiem fajnie, fajnie. Rozbudujemy sobie to jeszcze mocniej, mi się wydaje. I co? I no za niedługo będziemy kończyć, no bo i tak już dużo zrobiliśmy na sam początek. Więc no. O, co to jest? O, ja cię kręcę. Ja cię. Węgiel. Ale wspaniale. Dobra, super. Ale fajnie. Mamy węgiel. To mi się już podoba, bo mamy węgiel. Węgiel. Węgiel się przyda. Więc mamy węgiel. Dobra, tutaj, tak. Tylko teraz, żeby to nie było potworów. Dobra. To trzeba ogarnąć tutaj, tak. Tak, dobra, nice. Teraz bierzemy, kopiemy sobie węgiel. Jest, dobra. Więc mamy węgiel. Jest bardzo fajnie, bo mamy już węgiel. No to co? Myślę, że to wykopiemy i kończymy już dzisiejszy odcinek. No, więc idę już tylko to odłożyć. I co? Tak się prezentuje nasz początek, więc jeśli film Wam się spodobał, oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i tyle, ile będzie lajków pod tym filmem, tyle będzie odcinków z tej serii. Więc do zobaczenia i bye bye!